Snajper padł! Cholernie dobry strzał.
Armia jest tuż, tuż.
Wyprzedzimy ich.
Ruchy, sierżancie!
Soap mają nas jak na widelcu!
Zapędziłeś nas w ślepy zaułek!
To tu skaczemy! Nie zgubcie broni!
Twoja kolej, sierżancie!
W porządku, hermanos? Potwierdzam. Soap?
Oddycham.
Płyniemy w stronę mostu! Chowajcie się za skałami! Do wszystkich to Wiktor 01, słyszycie?
Dzień jeden, słyszycie? Powtarzam, słyszycie mnie?
Radiostacja coś odbiera.
Brzmi jak Amerykanie.
Nadciągają! Armia wysłała wsparcie! Nacierajcie w górę rzeki! W górę rzeki, już!
Nowy pojazdy, prawy brzeg!
Przed nami robi się płytko. Płyniemy, no dalej!
Pojazdy na moście!
Nie są nasze! Kurwa, to armia!
Kryć się!
Musimy się utrzymać i się infiltrować.
Są uzbrojeni!
Tutaj cień 1. Atakujemy most na północ od was. Uważajcie!
Co to do cholery jest?
Dowódca Graves, kompania cieni. Są z nami. Cień 1, tu prawo 07. Dobry ostrzał. Dbajcie dane.
Do wszystkich, nie widać ruchu. Czysto. Dobrze was widzieć.
Nawzajem, stary.
Tędy!
Graves, znalazłem pojazd do eksfiltracji.
Przyjąłem. Mam potencjalny trop Hasana 2 kilometry na północ od was.
To teren Las Almas. Mają tam jedną ze swoich baz.
Wszyscy wsiadać.
Jazda!
Ja prowadzę.
Przyda wam się pomoc z powietrza w dorwaniu Hasana?
Ten frajer jest już nasz, Graves.
Przyjąłem. Lecimy prosto do celu. Cień 1 bez odbioru.
Ładowniczy, załadować działka!
Tak jest!
Wyznacz kurs na kompleks! Tak jest. Działonowy, szykuj się, masz być w gotowości, dopiero zaczynamy.
Zrozumiałem.
Pilot, przejmij stery! Masz krążyć nad celem i utrzymywać zasięg! Połącz mnie z generałem.
Przejąłem, chwila. Shepard na linii.
Dowództwo Złoty Orzeł, tu cień jeden, słychać mnie?
Głośno i wyraźnie. Co się dzieje?
Ocaliłem twoich ludzi, dobrze, że mieli tam anioła stróża.
Po to tam jesteś. Masz jakieś dobre wieści?
Mamy namiar na Hasana. Zbliżamy się do celu, utniemy sobie z tym cholernym draniem małą pogawędkę.
To właśnie chciałem usłyszeć. Melduj, kiedy dorwiecie Hasana.
Tak jest, bez odbioru. Do wszystkich cieni! Ci tam na dole! Meksykańskie siły specjalne i 141. Teraz są dla was jak bracia! Działajmy razem i zakończmy to, jasne? Tak jest! Dobra! Ghost, tutaj cień 1, krążymy nad kompleksem, czekamy na wasz znak.
Cień 1, tu Bravo 07. Oznaczymy naszą pozycję laserem. Przyjąłem 07.
Jak znajdziemy Hasana?
Będzie miał uzbrojoną ochronę. Prezent od kartelu.
Sporo tu kryjówek.
Graves osłania nas z powietrza. My bierzemy budynki.
Zrozumiano.
Oznacz nas.
Cień 1, jesteśmy na wschód od kompleksu. Pozycja oznaczona.
Monitoruję. Tak jest.
Nasi są oznaczeni laserem pod czerwonym. Możesz potwierdzić?
Potwierdzam kontakt.
07, potwierdzam sygnał.
Cień 1, uwaga. Hasan przemieszcza się razem z obstawą. Osłaniaj teren, my oczyścimy budynki. Odbiór.
07, potwierdzam. Ma ochroniarza. My zabezpieczamy teren, wy wchodzicie do środka. Gotowi.
Zrozumiano.
Szukaj celu z uzbrojonym strażnikiem. Znajdźmy tego skurwiela.
Wypatruj kogoś z uzbrojonym ochroniarzem.
Cień 1, ze stajni wyjechała ciężarówka, jedzie na zachód.
Jasne. Śledzić ten pojazd.
Tak jest, śledzę cel.
Pojazd kieruje się na południowy zachód drogą gruntową. Mamy tu nieznane osoby. Zdaje się, że to kolejni rolnicy.
Są uzbrojeni?
Nie, żadnej broni i strażników.
Zrozumiano. Szukajcie dalej.
Ciężarówka zatrzymała się na drodze.
Cień 1, mamy cele przy szklarni na północnym zachodzie. Oznaczamy je.
07, nie widać celu. Co robimy?
Konwój wojskowy jest coraz bliżej. Robimy rozróbę. Może się ruszy i wtedy go łapiemy.
Graves, atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem 07, nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki.
Potwierdzam, tylko uzbrojone cele.
Użyj 25, żeby zmniejszyć zniszczenia. Czas na koncert.
Cienie.
Ostrożnie, cywile w sektorze.
Strzelam!
Nie strzelać do budynku. O tak, dostał.
Został jeszcze jakiś personel w okolicy?
Nie, zero ruchu.
Wszystkie widoczne cele zdjęte. Odbiór.
Cień 1, potwierdzam. Najpierw oczyścimy stajnię. Naprowadzam.
Nasi naznaczają budynek stajni. Potwierdź.
Cel w polu widzenia.
07, potwierdzam cel. Możecie ruszać.
Cień 1, ruszamy. Jeżeli wróg wyjdzie, dajcie znać.
Potwierdzam.
Soap, kryj nas z prawej.
Tak jest.
Wchodzimy.
Padnij na ziemię!
Wypatruj, czy ktoś wychodzi.
To kobieta z dzieckiem, nie strzelać! Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Szukaj Hasana.
Przeładowuję! Widzisz wroga?
Nie widzę.
Uzbrojony personel.
Przeciwnik oberwał.
Przyjąłem. Uwaga na cywili.
Graves, Hasana tu nie ma.
Kolumna pojazdów zbliża się z południa.
Wroga piechota kieruje się do stajni.
Przyjąłem, Ghost. Wyłaźcie stamtąd, kierujcie się na północ, już.
Jasne, ruszamy. Graves, czysto! Rozjebać ten budynek, już!
Przyjąłem. Bliski ostrzał. Ognia. Działko 40 mm.
Dobra robota, cień jeden. Przebijamy się na zachód do szklarni.
Więcej ludzi w szklarni.
Uwaga, w szklarni są uzbrojeni ludzie.
Kontakt!
Trzymać ogień! Hasan może być w środku!
Możemy zajrzeć do wnętrza budynku?
Tak jest, chwila.
Nie widać celu, mamy tylko uzbrojony personel.
Ghost, cofnijcie się, bierzemy tę szklarnię na cel.
Zrozumiano.
Ognia, rozwal tę szklarnię.
Cień jeden, cel trafiony, idziemy dalej.
Zrozumiałem, 07.
Są już skończeni.
Dobić ich.
Gdzie on się podział? Musi być w tej bazie.
Cień jeden, za ile przybędzie konwój?
Jest 6 kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano, 07. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Tak jest. Cień jeden, mamy wrogów!